Dzień dobry moi kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie i jak co ranek zapraszam do wysłuchania energii dnia codziennego. Jak zawsze karty zostały potasowane z należytą atencją i intencją, więc aby nie przedłużać, zapraszam Was do wysłuchania energii dnia codziennego. Jak zawsze najpierw karty tarota. A może ci jakoś tak ze środka spróbujmy. Czwórka buław. Piękna energia. Energia domu, rodzicielstwa, e, dobrych e, kontaktów rodzinnych. To energia takiego spokojnego, dobrego działania dla swojego dobra i dla dobra najbliższych. To energia, która pozwala e, budować dobrą przystań, dobre otoczenie domu. E, to energia, która zapowiada e, rodzinność. To energia, która zapowiada dobre związki, być może nawet i małżeństwo. To energia, która mówi o osobie, która jest silną, stabilną, stateczną osobą, która być może zawiaduje własnym czasem, pracując w domu, która robi wszystko, aby jej otoczenie i ona sama, i jej najbliżsi żyli w dobrobycie, dostatku i w takiej dobrej, rodzinnej atmosferze. Tego Wam z całego serca dzisiaj życzę. Docencie swojej rodziny, zróbcie, zróbcie być może ucztę dla siebie, dla swoich najbliższych. Cieszcie się swoim rodzinnym dobrobytem. Zobaczmy teraz energię minerałów, jak będzie dzisiaj nam podpowiadać, jaka energia może być nam pomocna. Dzisiaj może tu. Obsydian. Przemiana. Tak, kochani, obsydian to energia przemiany. To e, energia bardzo mocno ochronna, ale też i kształtująca nasze e, poczuwanie i odczuwanie. Obsydian korzystnie bardzo wpływa na układ krwionośny, na układ przemiany materii naszej, ale też i na skórę. Pomaga, jest pomocny w leczeniu astmy. Wspomaga układ trawienny, żołądek, jelita. Bardzo korzystnie wpływa na przyswajanie i gospodarkę witaminą C i witaminą D. Przyspiesza Gojenie się ran, niweluje krwawienia i pomaga szybciej regenerować się błonie śluzowej czy naszemu naskórkowi. Bardzo pomocny jest również w leczeniu tak zwanego zakrzepowego zapalenia żył. Picie wody, w której odpoczywał, którą energetyzował obsydian, bardzo jest temu korzystne i bardzo e, pomocne. E, obsydian wzmaga naszą energetykę e, organizmu, ale też i pomaga w kontakcie i przemianie materii tej takiej spirytualnej, czyli pomaga nam w kontakcie z istotami wyższymi. Pomocny jest w magii właśnie takiej i ochronnej, ale i pomagającej działać jakby tarczą na wszelkie choćby wampiry energetyczne. Mamy różne rodzaje obsydianów i ten obsydian jest dedykowany w zależności od swojej barwy i tak na przykład obsydian czarny dedykowany jest głównie osobom spod znaku skorpiona, strzelca i ryb. Obsydian śnieżny dedykowany jest osobom spod znaku panny i strzelca. E, najlepiej współpracuje z czakrą podstawy, e, wzmacniając nasze wartości, wzmacniając nasze e, kontakty rodzinne, wzmacniając naszą energetykę, dając nam dużą energię opiekuńczą i ochronną. Obsydian czyścimy pod bieżącą wodą, a energetyzujemy w promieniach porannego słońca. Tyle energia minerałów. Zobaczmy jeszcze energię kart opiekuńczych, co nam podpowiedzą, z jaką opieką, z jaką sugestią do nas przyjdą, co mogą nam podpowiedzieć. Kontakt, oczyszczanie i majestat. Kochani, kontakt. Już niejednokrotnie mówiłem, że jest to bardzo ważna, bardzo istotna część naszej egzystencji. Pamiętajmy zostać w kontakcie z naszymi bliskimi, z naszymi przyjaciółmi. Cieszmy się tymi kontaktami, cieszmy się relacjami, które otaczają nas, które generuje nasze życie, ponieważ to nas umacnia w różnych sytuacjach, takich chwilach cięższych, ale umacnia też nas jako ludzi. Starajmy się być też i dla kogoś w kontakcie, ponieważ być może okaże się, że to nasze jestestwo, nasze postępowanie, nasze rady, czy chociażby rozmowa z nami dla kogoś może być bardzo potrzebna i bardzo pomocna.
Skontaktuj się z kimś dla ciebie wyjątkowym. Ukochana osoba jest darem, który trzeba cenić. Dokładnie tak. A osoby nam bliskie, osoby nam przychylne, a osoby będące naszymi a, dobrymi energiami, dobrymi duszkami w naszym życiu codziennym, bardzo nas e, chronią, bardzo nas wzmacniają. E, pamiętajmy też być takim opiekuńczym duchem dla kogoś. Oczyszczanie, bardzo istotne. I to duchowe, i to takie nasze ludzkie, bardzo istotna energia, bardzo istotna informacja. A w tej chwili księżyca nam przybywa, więc powolutku, powolutku możemy to nasze oczyszczanie również intencjonować w kwestiach wzrostu, dobrobytu, w kwestiach lepszej opieki i lepszej egzystencji. Pozbądź się nieprzydatnych rzeczy. Jeśli wzbudzają twoją wątpliwość, po prostu je wyrzuć. Tak. I tutaj jakby nie ma sentymentów. Ja nie mówię o starej babcinej porcelanowej filiżance czy jakimś a, istotnym innym a, bibelocie, który niesie wielki ładunek emocjonalny, sentymentalny, ale starajmy się otaczać w takim naszym codziennym życiu rzeczami pełnowartościowymi, o pełnej energetyce, o stuprocentowym działaniu, ponieważ korzystanie tak na co dzień, po prostu po ludzku z rzeczy uszkodzonych, no niesie niestety też i energię taką troszeczkę pokiereszowaną, troszkę uszkodzoną. Starajmy się właśnie oczyszczać naszą przestrzeń ze zbędnych, starych, niepotrzebnych intencji, myśli, marzeń, rzeczy. Po prostu starajmy się oczyszczać. I ostatnia karta, karta Majestat. Kochani, e, trudna energia i trudna emocja, jak dla mnie, ponieważ mówi o majestacie przede wszystkim siebie samego. Są ludzie, którzy mają tego świadomość, e, czasami zbyt wielką. E, mówimy wtedy o odrobinie pychy. Wiecie, odrobina pychy w dobrym tego słowa znaczeniu wcale nie jest zła, ponieważ nas umacnia, umacnia naszą wartość. Czasami sami musimy się dowartościować. Ale pamiętajmy, że nie można, przynajmniej starajmy się, nie przeginać. Majestat to docenienie siebie, docenienie swojej wartości, swojej energii, a w jak największym świetle pokazywanie i dostrzeganie siebie.
Bądź świadomy swojej wartości. Świat potrzebuje Twej błyskotliwości i wdzięku. Tak, bo każdy z nas ze swoją energetyką, ze swoimi pomysłami, ze swoim działaniem może ubogacić ten nasz świat, dając cząstkę swojej właśnie wiedzy, swojego blasku, aby móc stworzyć piękną, świetlistą a, przestrzeń dla dobra wszystkich i bez szkody dla nikogo. I na koniec, jak zawsze, energia run. Zawsze pomocna, zawsze korzystna, bardzo mocna energia. Zobaczmy, z jaką dzisiaj będziemy mieli do czynienia. Runa żniwa. Runa żniwa to zapowiedź bardzo dobrego czasu. To zapowiedź, kiedy nasze poświęcone dni jakiemuś działaniu, jakiejś pracy właśnie wszystko kiełkuje i zapowiada dobry, korzystny czas, właśnie czas żniw. Kochani, ostatnie nasze działania, czy to magiczne w nowiu, czy e, takie na polu naszego zwykłego, zwykłego ludzkiego życia, e, zawsze generują czas, kiedy musimy poświęcić większą uwagę, więcej pracy, więcej skupienia pewnym ludziom, emocjom, e, rzeczom do przepracowania, ale starajmy się to robić w taki sposób, aby to zasiane ziarno wykiełkowano, wykiełkowało jak najlepszą dla nas korzyścią, jak najlepszą zmianą, jak najlepszym duchowym czy realnym ziarnem, abyśmy mogli w pełni świadomie i w pełni dobrobytu korzystać właśnie z tej energii żniw. Korzystajmy z tej runy, która jest również opiekuńcza, która zapowiada dobry etap, dobry czas w naszym działaniu. Możemy tą runę wykorzystywać w kwestiach szukania lepszej pracy, szukania możliwości w kwestiach, nie wiem, biznesowych, w momentach, kiedy mamy ważną rozmowę, ale też i do magii dobrobytu rodzinnego, dobrobytu takiego ogniska domowego we wszelkich działaniach wzmagających nasze poczucie własnej wartości, własnej seksualności, czy dobra, którym chcemy się otaczać i którym chcemy się dzielić z partnerem, partnerką czy osobami bliskimi. Kochani, tyle na dziś. Życzę Wam dobrego, pełnego, rodzinnej atmosfery, rodzinnego dobra, rodzinnego docenienia własnej wartości e, dnia, który będzie kierował się dobrym komunikatem, dobrą e, komunikatywnością, ale też i kontaktami, relacjami między wami, między partnerami, między przyjaciółmi. Odwiedźcie, zadzwońcie, napiszcie krótki, jakąś krótką wiadomość, zaproście się na pyszną kawę. Starajcie się też pamiętać o duchowym i fizycznym oczyszczaniu. To bardzo dobry czas. Doceńcie się, zauważcie swój majestat, zobaczcie, jacy jesteście wspaniali i cudowni, jacy jesteście najważniejsi, najpiękniejsi na tu i teraz, najdoskonalsi we własnej e, formie, takiej, jakiej jesteście. Korzystajcie z energii e, minerałów, energii pozytywnych, energii bardzo silnych. Dzisiejszy jest to obsydian, przemiana. Być może to czas, kiedy dostrzeżecie dos- jakieś możliwości, nowe zmiany, ale to też minerał bardzo silnie ochronny. I pamiętajcie, że wszystko to, co zasiejecie, w sposób, jaki zasiejecie i w jaki będziecie pielęgnować, wróci do was w momencie, kiedy będziecie tego potrzebować bardziej lub mniej, więc starajcie się funkcjonować, żyć i zasiewać to ziarno w jak największej, najlepszej intencji, aby te zbiory były jak najlepsze dla was. Pięknie Wam dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Bardzo dziękuję za wszystkie Wasze słowa, za wszystkie komplementy. Jak zawsze pięknie proszę o subskrybowanie mojego kanału, lajkowanie. Bardzo proszę też o mm, rozmowę, o informacje, o zapytania, o, o komentarze. Bardzo mi miło, że jesteście coraz liczni, liczniejsi na moim kanale i no nie jestem zbyt dobrym marketingowcem. Oddaję serce w inny sposób, ale no ze względu na funkcjonowanie takie, a nie inne internetu, dlatego od czasu do czasu przypominam o tych subskrypcjach. Za wszystkie oczywiście dotychczasowe bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Dobrego dnia, kochani, i do usłyszenia jutro.